Co tydzień robię coś innego za suby. W tym tygodniu wbiliśmy. Co tydzień robię coś innego za suby. W tym tygodniu wbiliśmy 76 i będę odbijał piłeczkę kijem w ten sposób. No nie. Tak. Nie powinno mi to sprawić większego problemu. 20. Łatwiej byłoby nogami. 19. 16. Co tu przeleciało? Im dłużej, tym gorzej dla mnie, bo mnie będzie ręka bolała. Było 30 coś. Rzeczywiście trochę ręka boli. Czyli muszę to skończyć jak najszybciej. 8. I tak myślałem, że to szybciej pójdzie. 76. Zrobione. Ale szczerze, ciężko by było więcej. Bo już ręka naprawdę boli. Niby takie nic, ale odczułam. Ale zawsze tak jest. 15-20 idzie lekko, a później już się zaczynają schody. No to co? Zachęcam do zostawienia suba. Możecie rzucać jakieś pomysły, co mam zrobić następnym razem. No i dzięki za oglądanie.